Powiatowa i Miejska Biblioteka Publiczna imienia Panteleona Szumana w Pile zaprosiła młodzież na kolejny przystanek Piła i okolice. Gościem przystanku pod tytułem Piła tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć był Roman Chwaliszewski, historyk, regionalista, kierownik pilskiej delegatury Biura Ochrony Zabytków. Uczestnicy przystanku mieli okazję poznać historię naszego miasta w czasie, kiedy następowały tu bardzo ważne zmiany. Piła była wyzwalana spod niemieckiej okupacji.
Dzisiejsze spotkanie w bibliotece z młodzieżą szkół pilskich ma przede wszystkim na celu zapoznanie młode poko- młodego pokolenia e, mieszkańców naszego miasta z najnowszą historią tego miasta, ponieważ właśnie na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku miasto było pod wpływem no, ważnych wydarzeń wojennych, które nie tylko że doprowadziło do prawie fizycznej zagłady miasta, ale także do zmiany jego przynależności państwowej, do wymiany ludności. A więc było to tak ważne wydarzenie, które uważam, że wszyscy współcześni mieszkańcy Piły powinni je znać. Coraz częściej młodzi ludzie dają wyraz poprzez internet swoim zainteresowaniom tymi problemami i stąd właśnie ich ukazanie, krótka historyczna refleksja, to właśnie główny cel dzisiejszego spotkania.
Młodzież wysłuchała prelekcji Romana Chwaliszewskiego podpartej multimedialną prezentacją przygotowaną przez Jana Szwedzińskiego. Światowy Dzień Chorego obchodzimy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Został ustanowiony przez papieża Jana Pawła drugiego. Święto obchodzone jest jedenastego lutego. Celem jego ustanowienia była konieczność zapewnienia lepszej opieki chorym, dowartościowanie cierpienia chorych na płaszczyźnie ludzkiej, a przede wszystkim duchowej, włączenie w duszpasterstwo służby zdrowia wspólnot chrześcijańskich, rodzin zakonnych, popieranie zaangażowania wolontariatu. Do Piły przyjechał ksiądz biskup Edward Dajczak. Wraz ze starostą pilskim oraz dyrektorem szpitala specjalistycznego spotkali się z chorymi na kilku oddziałach pilskiego szpitala.
Jest to, jest to po prostu Międzynarodowy Dzień Chorego. My rzeczywiście codziennie staramy się okazać serce. Natomiast dzisiaj jest ta wyjątkowość, która jest związana z wizytą Jego Ekscelencji księdza biskupa Dajczaka, który jest regularnym gościem w naszym szpitalu, z czego myślę przede wszystkim pacjenci powinni być dumni i zadowoleni.
O godzinie czternastej w siedzibie Caritas odbyło się nabożeństwo i spotkanie z chorymi połączone z programem artystycznym wykonanym przez dzieci.
A jednocześnie
Najważniejszym wydarzeniem ubiegłego tygodnia były obchody sześćdziesiątej czwartej rocznicy wyzwolenia Piły. Z tej okazji odbyło się szereg imprez, zarówno oficjalnych na Placu Zwycięstwa, jak również sportowych i rekreacyjno-widowiskowych. Już od godziny dziewiątej rozpoczęły się rozgrywki na hali Mosir przy ulicy Żeromskiego. Impreza, jak wiele innych w tym dniu, objęta była patronatem prezydenta Piły.
Drugi turniej z okazji Dnia Wyzwolenia Miasta Piły. Uczestniczy szesnaście drużyn, gramy na hali Mosir. Drużyny z całego powiatu pilskiego i spoza, bo mamy też gości z, z Poznania, z Torunia, Rogoźno, Chodzież, Wałcz. Pozostałe drużyny to najmocniejsze ekipy z Piły. Tak jak mówiłem, gramy o, gramy o Puchar Prezydenta Miasta Piły. Rok temu były naprawdę wielkie emocje, w tym roku szykuje się jeszcze większa zabawa. No, naprawdę uważam, że super zabawa dla miłośników futsalu i nie tylko.
Nieco później w Młodzieżowym Domu Kultury zaczynał się turniej szachowy. Otworzył go Zbigniew Kosmatka.
Życzę tego, aby w trakcie rozgrywek było jak najwięcej emocji. Wiadomo, jak w każdym sporcie, tak i również w szachach zawsze zwycięża ten, który okaże się bardziej pomysłowy, nie chcę powiedzieć sprytniejszy. W związku z czym wielu, wielu emocji w ciągu dzisiejszego dnia i pozwolę sobie tym samym otworzyć kolejny turniej z okazji wyzwolenia miasta, ogłosić za rozpoczęty i jednocześnie na zakończenie stwierdzić, że to chyba ostatni turniej rozgrywany w tych pomieszczeniach. Za rok dyrektor pewnie zaprosi już do nowego Młodzieżowego Domu Kultury, który będzie miał swoje podwoje przy ulicy Okrzei.
Przy szachownicach usiadło kilkudziesięciu uczestników w różnym wieku, którzy zjechali do Piły z terenu całego kraju.
Już właściwie tradycją stało się, że czternastego lutego robimy turniej szachowy. Organizatorem jest Uczniowski Klub Sportowy Iskra Piła przy współpracy pełnomocnika Wielkopolskiego Związku Szachowego. Puchary rokrocznie funduje prezydent miasta Piły. Turniej z roku na rok ma coraz lepszą obsadę. Przyjeżdżają do nas gracze nie tylko z województwa wielkopolskiego, ale również z zachodniopomorskiego. Mamy, mamy graczy z Wałcza, Trzcianki, Poznania, Czaplinka, Złotowa. No i oczywiście przede wszystkim gracze z Piły.
Pilskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej po raz kolejny zorganizowało turniej tenisa stołowego. Zawody odbywały się z okazji kolejnych rocznic wyzwolenia Piły. W tym roku zgłosiło się ponad pięćdziesięciu zawodników i amatorów, w tym kilka pań.
Pilskie T K K F jest organizatorem kolejnego dużego turnieju typu E, uczczenia rocznicy wyzwolenia miasta Piły. Akurat w tym roku jest sześćdziesiąta czwarta. Ten turniej jest iks dziesięć, o tak bym powiedział. E, natomiast frekwencja jest spodziewana na poziomie około pięćdziesięciu zawodników. No, są zawodnicy z poziomem e, umiejętności druga liga, trzecia, czwarta i tak dalej, i amatorzy.
Wracamy na Plac Zwycięstwa. Przed pomnikiem stanęły poczty sztandarowe, odegrano hymn państwowy, po czym głos zabrał prezydent Zbigniew Kosmatka.
sześćdziesiąt cztery lata temu zdobywające nasze miasto wojska wkroczyły do centrum. Centrum Piły, które stanowiło widok porażający. Morze gruzów, dopalające się pożary, kikuty domów i wśród nich pojedyncze, nie wiadomo dlaczego ocalałe.
Po oficjalnym otwarciu uroczystości pod pomnik podchodziły delegacje instytucji, szkół, organizacji, Rady Miasta i Powiatu, partii politycznych, jednostek wojska i policji. Po uroczystościach odbył się pokaz batalistyczny obrazujący walki z czasów drugiej wojny światowej. Zielony Plac w samym centrum miasta był doskonałym miejscem na taką inscenizację. Wybuchy, race dymne i strzały z broni palnej dały w sumie wiarygodny obraz walk. Był szpital polowy, byli ranni i zabici. Zużyto kilka litrów soków. Ciekawa lekcja historii dla dzieci i młodzieży. W Muzeum Okręgowym w Pile otwarto wystawę pod nazwą Polacy, Niemcy i Kaszubi. Ekspozycja to głównie zdjęcia wykonane na początku ubiegłego wieku na terenie majątku Wilcze Błota w Prusach Zachodnich. Zdjęcia ukazują życie codzienne, domy, obejścia, pracę w polu. Zadziwiająca jest jakość powiększonych zdjęć. Zostały ponad sto lat temu naświetlone na szklanych płytach.
Wystawa Polacy, Niemcy i Kaszubi powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Niemczech, w Marburgu, we współpracy Instytutu w Marburgu oraz Muzeum Braci Grimm. A wystawę wymyśliła Polka mieszkająca w Marburgu. Tam zachowały się szklane klisze pochodzące właśnie z majątku, który y, zamieszkały był przez Aleksandra Treichla, który w pobliżu Kościerzyny miał swój majątek i uwiecznił życie w tym majątku na szklanych płytach. Ta wystawa początkowo była prezentowana w Niemczech, później w Polsce, w różnych miejscach, między innymi w muzeach, w Instytucie Historycznym Niemieckim, a w końcu z racji swojego jakby pochodzenia została przekazana do Wdzydz.
Wystawa w Muzeum Okręgowym będzie czynna do dwudziestego piątego marca.
Grupa literacko-poetycka Sprężyna przygotowała program słowno-muzyczny Pod skrzydłami anioła. Program nawiązywał do Święta Zakochanych.
Przygotowując ten projekt, zastanawialiśmy się, jak podać temat miłości, bo pomimo to, że on jest tematem prostym, jest również skomplikowanym, dotyczy jakby uczuć każdej osoby z osobna, że tak powiem. Także różnorodne, różnorodne teksty, różnorodna tematyka i różnorodne barwy uczuć.
Jest mi ogromnie miło gościć u Państwa.
Wielkim wydarzeniem artystycznym był czwartkowy koncert duetu Janusz Strobel i Anna Stankiewicz. Postać Janusza Strobla jest doskonale znana miłośnikom muzyki gitarowej. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim pojawił się na rynku winylowy album zatytułowany Albert Strobel. Gitarowy duet nagrał wówczas kilkanaście utworów w klimacie latynoamerykańskim i bossanowy, zyskując od razu sympatię odbiorców. Ta płyta została wznowiona w roku ubiegłym w wydaniu C D Audio. Janusz Strobel grał w wielu muzycznych konfiguracjach, głównie jazzowych. Muzyka improwizowana jest dla niego bardzo ważna.
To jest inaczej, z innej strony bym do tego podszedł. Podszedłem do tego, że granie muzyki jazzowej jest dlatego niezwykle interesujące, bo jest tam improwizacja. A czym jest improwizacja? To jest naj, najbardziej bezpośrednim środkiem wyrazu i przekazu emocji.
Pilski koncert, który odbył się w salonie Biura Wystaw Artystycznych, był podzielony na dwie części. W pierwszej Janusz Strobel wykonał kilka utworów instrumentalnych, po czym zaprosił na scenę Annę Stankiewicz.
Szaruj liście, trzeba marzyć, marzyć.
Wokalistka bardzo pozytywnie zaskoczyła publiczność niesamowitą barwą głosu, muzykalnością, dźwiękiem osadzonym w czasie i w nucie. Janusz Strobel pochodzi z rodziny o muzycznych tradycjach. Czy to ma wpływ na wychowanie i ukierunkowanie zainteresowań dzieci?
No, znaczenie ma ogromne. Znaczenie ma ogromne. Niemniej, czy to ma w, w dużym stopniu ma wpływ na to, jak się, jak się dzieci kształcą i, i, i rozwijają. O ile rodzice są na tyle nieodpowiedzialni, że pchają dzieci w stronę edukacji muzycznej, to, to ma to ogromny wpływ.
W sobotę czternastego lutego w Galerii Kasztanowej wyznaczyli sobie spotkanie zakochani wraz z telewizją Vectra i Ekspres T V. Na muzycznej scenie były występy gwiazd, przygotowano wiele niespodzianek i konkursów z nagrodami.
Jest fajnie.
A co najbardziej się Państwu podoba z przygotowanych niespodzianek?
Klimat.
Czy zamierzacie Państwo sobie zmierzyć ciśnienie? Można sobie na dole zmierzyć ciśnienie, ale trzeba po pocałunku.
No oczywiście, że zmierzymy.
O! To zapraszamy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Cześć chłopaki, czy wysyłacie walentynki dziewczynom?
O, wysyłamy, wysyłamy.
Wysyłacie? A, a czy sami dostaliście walentynkę?
Wysyłamy.
Dostałeś walentynkę?
Tak, dostałem.
Kolega uciekł.
No się wstydzi tak jakby.
Zapraszamy do obejrzenia relacji z tej imprezy na antenie Ekspres T V.